Hejka wszystkim. Przepraszam, że tak długo nie było odcinka. Ale zmontowałem wam odcinek z Simsów i się do niczego nie nadawał. Postanowiłem, że zrobię Billie Eilish w grze Movie Star Planet, ponieważ wydała ona nową płytę. Jeżeli chcecie unboxing, to mogę nagrać. Na końcu filmu będzie umieszczony zwycięzca z poprzedniego odcinka. Nie przejmujcie się ustami, ponieważ dodam je z kliniki Piękna, która jest w szafie. Aktualnie nie zamierzam kupować V I P a, więc dlatego to robię. Teraz wybieram włosy, które najbardziej przypominają mi włosy Billie. Kolejnym krokiem, który muszę zrobić, jest znalezienie jakiejś koszulko-bluzy. Nie wiem, jak to nazwać. Potem wybieram dół looka. Niestety na zdjęciu nie widać pełnego stroju, więc wybrałem jakieś ciuchy, które mi pasowały. Ostatnim etapem jest znalezienie łzy. Koloruję ją na odpowiedni kolor. I voila, look skończony. Teraz pozostało tylko wybrać dobrą animkę. Oto zwycięzca z poprzedniego odcinka. Ja się z wami żegnam, bajo majo.